W dzisiejszym odcinku podzielę się tym, jaki statyw do iPhone'a uważam za najlepszy. Przez lata nagrywania filmików telefonem, robienia zdjęć, przetestowałem mnóstwo różnych uchwytów, statywów, mocowań do telefonu, do kamer sportowych, do aparatów. Natomiast pojawienie się MagSafe'a w telefonie, w iPhone'ach, chyba od 12 jest MagSafe, zrobiło na mnie wrażenie o tyle, że można wykorzystać przecież ten magnes do zamocowania telefonu na statywie. Strasznie nie lubię tych wszystkich przejściówek, tych jakichś takich rzeczy dodatkowych, które trzeba przykleić do telefonu, jakichś specjalnych, rozciąganych tych uchwytów. To wszystko jest bardzo niewygodne, dlatego taki magnes wydawał się naturalnym mocowaniem. Natomiast dopiero teraz, jakiś niecały rok temu, zauważyłem, że na rynku pojawiły się takie statywy z MagSafe'em, które po prostu przykładamy telefon. No i teraz o, będę nawet mocno tutaj tym statywem machał. Nic się z telefonem nie dzieje, ten magnes jest naprawdę mocny. No i to jest pierwszy taki statyw, który spełnia swoje zadanie. To jest statyw Telesin. Jak ja kupowałem pół roku temu ten statyw, bardzo mało było tych statywów na Allegro i w ogóle w Polsce. Znalazłem chyba tylko jedną aukcję. No i ten statyw ma to do siebie, że są dwie wersje. Pierwsza jest krótsza, druga jest dłuższa. Ja akurat mam wersję dłuższą. Ona ma aż ponad 1,40 m długości. Także może działać jako monopod, jako selfie stick przy okazji, tak? Może też na dole ma tutaj taki o statyw, tak? Czyli jest statywem typowym. No i proszę bardzo, tutaj możemy kontrolować, nie ściągając telefonu ze statywu, możemy sobie ustawić odpowiednio, czy to ma być pion, czy ma być poziom, wypoziomować ten telefon, więc jest to bardzo wygodne, możemy odpiąć w każdej chwili i taki statyw złożyć. Waga tego statywu waha się w granicach kilkuset gramów, więc to jest dosyć lekki sprzęt. On jest w większości wykonany z plastiku, tylko ta część tutaj jest oczywiście magnesem. Natomiast ja jeszcze używam tego statywu do filmowania rzeczy od góry. I żeby tutaj teoretycznie można położyć po prostu ten telefon i on leży jako tako. Natomiast ja sobie kupiłem za parę złotych dosłownie taki ring metalowy, który też działa z MagSafe'em. I on co prawda nie trzyma tak mocno jak ten tutaj magnes, ale wystarczająco mocno, żeby telefon się nie przesuwał i stabilnie od góry można było nagrywać. Więc takie ujęcia właśnie od góry robię za pomocą tego statywu. I co jest jeszcze bardzo dobre w nim, to jest pilot, który wydawało mi się, że nie będzie przydatny, ale jednak jak się ustawi ten telefon na statywie i odejdzie się parę metrów, no to taki pilot do zrobienia zdjęcia czy rozpoczęcia nagrania świetnie zdaje egzamin. Szybko się łączy poprzez Bluetooth, ma tutaj taką też małą baterię w środku, tak, mały akumulatorek ładowany przez USB-C, także w łatwy sposób można go sobie szybko naładować. Wystarczy przytrzymać tutaj przycisk, 3 razy się zaświeci, no i w tym momencie już mamy sprzęt właściwie połączony. No i jak wciskam, no to się rozpoczyna nagranie i się zatrzymuje. Także działa naprawdę świetnie i teraz wyłączę, znowu przytrzymam i znowu 3 razy się zaświeci. No i jest wyłączony. Także dostajemy tak jakby gratis razem ze statywem w cenie tego statywu taki pilot. Ten statyw ma tylko dwie wady. Pierwsza to jest wada, którą wyeliminowałem, czyli możliwość zamocowania telefonu tylko po tej jednej stronie. Natomiast ona, proszę zobaczyć, nie umożliwia nagrań właśnie w dół. Jakbym chciał ustawić telefon, no to to jest kąt maksymalny, w tą stronę no to mogę opuścić telefon dowolnie. Natomiast ja tą wadę, tak jak powiedziałem, już wyeliminowałem poprzez dokupienie takiego ringa za parę złotych. No i w tym momencie mam też możliwość nagrywania pionowego. A druga wada to jest to, że kiedy rozłożymy ten statyw na maksa i sobie go ustawimy, no to niestety przez to, że ta podstawa jest no niezbyt szeroka, w momencie, w którym zawieje wiatr jakiś mocniejszy, no to on nam się może przewrócić, tak? Więc nie jest on zbyt stabilny i też problem się pojawia, kiedy stoimy na przykład na jakimś niestabilnym podłożu, na przykład na jakichś panelach czy na podłodze drewnianej, gdzieś tam chodzimy po tej podłodze i telefon zaczyna się nieznacznie bujać i to później widać na filmiku. Także to jest ta jedyna wada, no ale w sumie fizyki nie oszukasz, więc tutaj konstrukcja, żeby była wystarczająco poręczna, żeby była kompaktowa, no to te nogi nie mogły być zbyt długie, więc coś za coś. Jest też mniejsza wersja tego statywu, krótsza, dla kogoś, kto nie potrzebuje nagrywać na wysokości oczu, tylko gdzieś tam ustawia to na podwyższeniu czy na biurku na przykład, no to w zupełności wystarczy ta mniejsza wersja. No i tak jak mówię, no to jest po prostu genialne i się zastanawiam, dlaczego większa ilość producentów jeszcze nie robi statywów właśnie z MagSafe'em. Nie jest to żadna reklama, nic za to nie dostaję. Ten statyw kupiłem za własne pieniądze i mogę go śmiało polecić po przetestowaniu dziesiątek innych sprzętów. Także to tyle na dzisiaj, a my się pakujemy powoli na wyjazd i na pewno zabieram ze sobą ten oto statyw.